Witam Państwa. No cóż, przyjechaliśmy na ciężki mecz, jak się okazało, i, i tak też zakładaliśmy, że Stomil walczący o utrzymanie, będący w trudnej sytuacji, ale też w sytuacji, która, która jednoczy, która mobilizuje i to dzisiaj pokazali taką determinację, wolę walki, ale też mają dobrych piłkarzy i to pokazali dzisiaj, dzisiaj na boisku. My, jako ta drużyna liderująca, oczywiście przyjechaliśmy tu z nastawieniem, żeby ten mecz wygrać i ten mecz dobrze się dla nas ułożył, ale, ale troszeczkę mm, zbytnio momentami oddawaliśmy pole gry, co zaowocowało tym stałym fragmentem i, i bramką yy, wyrównującą. Ale tak jak powiedziałem, no my przyjechaliśmy na ciężki teren, na wyjazd, długa podróż, więc przyjmujemy ten punkt. Życzę Stomilowi, żeby utrzymał dyspozycję i co za tym idzie, utrzymał się w pierwszej lidze, bo taki ośrodek, miasto, region. Dobrze by było, żeby miał reprezentanta w jak najwyższej klasie rozgrywkowej i wierzę, że tak będzie. My natomiast zabieramy się do domu i szykujemy się do kolejnego meczu z Garbarnią.
Cieszymy się ze zdobytego punktu. Ten punkt ugraliśmy z bardzo silnym zespołem i dobrze grającym w dniu dzisiejszym. My mamy swój cel do zrealizowania i konsekwentnie pracujemy w mikrocyklu tygodniowym i zawodnicy w trakcie meczu wykonują mrówczą robotę i ta robota w dniu dzisiejszym się opłaciła. Walczyliśmy do końca o, o punkcik. Jesteśmy zadowoleni z punktu. Na pewno bardzo budujące jest zachowanie naszej publiczności. To dodaje nam, nam skrzydeł, ale dalej pracujemy z pokorą i czekamy na kolejnego przeciwnika.